Cześć! Zapraszam Was dzisiaj na film dotyczący zatrzymywania się przed skrzyżowaniem i nie tylko. Poruszymy tutaj dwa aspekty. Jeden to gdzie należy się zatrzymać oraz czy należy się zawsze zatrzymać. Będziemy to omawiać na podstawie pytań egzaminacyjnych na prawo jazdy, które rozwiązuję w aplikacji Ltesty, testy na prawo jazdy, którą otrzymujecie w pakiecie razem z testami online, które możecie zakupić oczywiście w naszym serwisie ltesty kropka p l. No to co? Zaczynamy. Czy w przedstawionej sytuacji jesteś obowiązany do zatrzymania się przed znakiem? I tutaj właśnie to będzie jakby podstawowy motyw przewodni naszego filmu, znak stop, linia bezwzględnego zatrzymania, w którym miejscu się zatrzymujemy, czy zawsze się zatrzymujemy, jak to wygląda. No i teraz tak, mamy stop, wiemy, że my musimy się zatrzymać, ale pamiętajcie, nie przed znakiem. Nie zatrzymujemy się przed znakiem stop, tylko zatrzymujemy się przed skrzyżowaniem. Najczęściej przed skrzyżowaniem to miejsce zatrzymania wyznacza linia bezwzględnego zatrzymania, taka gruba linia ciągła, jeszcze będzie w innych pytaniach. Więc prawidłowa odpowiedź w tym przypadku brzmi nie, ponieważ nie musimy zatrzymywać się przed znakiem, a przed skrzyżowaniem. Dlaczego? Prosta sprawa, słuchajcie, gdybyśmy się zatrzymali przed znakiem, nie mielibyśmy dostatecznej widoczności do tego, co dzieje się na skrzyżowaniu. To jest po prostu zbyt wcześnie, aby móc ocenić dobrze sytuację. Dlatego zatrzymujemy się dopiero przed skrzyżowaniem, najczęściej przed linią bezwzględnego zatrzymania, chyba że jej nie ma, to wówczas w miejscu, w którym najlepsza jest widoczność, aby widzieć, co dzieje się na skrzyżowaniu. Czy w tej sytuacji musisz zatrzymać się bezpośrednio przed linią zatrzymania? Właśnie, dokładnie o tej linii mówiłam poprzednio. Tak, tutaj musimy zatrzymać się bezpośrednio przed linią zatrzymania. Czy w tej sytuacji jesteś obowiązany zatrzymać się przed drogą z pierwszeństwem przejazdu? A tutaj już pytanie brzmi inaczej, chociaż widzimy, że mamy to samo zdjęcie. I tak, jak najbardziej. I jesteśmy obowiązani zatrzymać się przed drogą z pierwszeństwem przejazdu. Czy wolno Ci przejechać przez widoczne skrzyżowania bez zatrzymania się w miejscu wskazanym linią? Tu ważne jest, aby zapamiętać następującą rzecz, że jeżeli mamy znak stop, bądź linię bezwzględnego zatrzymania, bądź oba znaki razem, bo tak jest najczęściej, to zawsze musimy zatrzymać się przed skrzyżowaniem i robimy to na linii bezwzględnego zatrzymania, a jeśli jej nie ma, no to w miejscu, gdzie mamy najlepszą widoczność. Czyli czy możemy przejechać przez widoczne skrzyżowanie bez zatrzymania się w miejscu wskazanym linią? Nie, nie możemy. Czy w tej sytuacji musisz zatrzymać się bezpośrednio przed linią zatrzymania?
Tak jest, wiemy już, że robimy to bezpośrednio przed linią zatrzymania. I teraz seria pytań mm, związanych z tą samą sytuacją, ale zadawanych w różny sposób. I tak, żebyście już mieli taką dokładną pewność zawsze, jak odpowiadać, na co chcą Was złapać w tych pytaniach, to pokazuję Wam jeszcze kilka takich właśnie sytuacji. Czy w tej sytuacji zatrzymanie pojazdu w celu ustąpienia pierwszeństwa powinno nastąpić każdorazowo przed znakiem stop? Wiemy już, że to nie jest przed znakiem stop, więc odpowiedź brzmi nie, ponieważ jest to przed skrzyżowaniem. Czy w tej sytuacji musisz zatrzymać się dokładnie przed znakiem pionowym stop? Czekamy na znak. Mamy znak. I wiemy, że nie jest to dokładnie przed znakiem. Ponownie, bo jest to przed skrzyżowaniem, czyli odpowiedź nie. Czy na tym skrzyżowaniu dopuszczalne jest skręcenie w prawo bez uprzedniego zatrzymania się? Oczywiście nie, musimy się zatrzymać. Czy w tej sytuacji, widząc ten znak poziomy w postaci trójkątów, masz obowiązek każdorazowego zatrzymania się przed wjazdem na drogę z pierwszeństwem? A tu już zmieniliśmy znak. Tu mamy znak poziomy w postaci trójkątów, czyli linię warunkowego zatrzymania się. I jak sama nazwa wskazuje, jest to warunkowe zatrzymanie się, zależy od sytuacji na drodze. Jeżeli jezdnią poruszają się pojazdy, które musimy przepuścić, to tak, musimy się zatrzymać i właśnie ta linia wyznacza miejsce zatrzymania się, aby te pojazdy z pierwszeństwem przepuścić. Ale czy musimy to robić zawsze? Czyli każdorazowo? Nie, ponieważ jeżeli droga jest wolna i pusta, to nie musimy tego robić, więc prawidłowa odpowiedź brzmi nie. Czy przerywana linia przed przejściem dla pieszych oznacza miejsce warunkowego zatrzymania? Tutaj trochę inne pytanie, ale też chciałam Wam pokazać, że ta linia przerywana też może być nazywana linią warunkowego zatrzymania, ponieważ jak najbardziej ona wyznacza właśnie miejsce przed przejściem dla pieszych, gdzie jeżeli jest taka potrzeba i taka konieczność, to powinniśmy się zatrzymać. Czyli odpowiedź brzmi tak. Czy zatrzymanie pojazdu w tym miejscu w celu ustąpienia pierwszeństwa innym kierującym pojazdami jest właściwe? I słuchajcie, jeżeli mielibyśmy tutaj ustąpić pieszemu, to miejsce jest właściwe, ale nas pytają o kierujących pojazdami, czyli to nie jest właściwe miejsce. Powinniśmy dojechać do tej linii bezwzględnego zatrzymania, którą tam widzimy i tam się zatrzymać. Czyli czy jest właściwe, aby ustąpić inny, innym kierującym? Nie, nie jest właściwe. Czy masz obowiązek bezwarunkowo zatrzymać pojazd przed linią złożoną z trójkątów? Nie, ponieważ jest to linia warunkowa. Zatrzymujemy się tylko wtedy, kiedy wymaga tego sytuacja, a nie bezwarunkowo, czyli odpowiedź brzmi nie. Czy linia złożona z prostokątów oznacza miejsce zatrzymania pojazdu przed przejściem dla pieszych? I tutaj zobaczymy tą linię. Ja już tą linię Wam pokazywałam w jednym z poprzednich pytań. Tak, jak najbardziej ta linia złożona z prostokątów właśnie wyznacza miejsce zatrzymania się pojazdu przed przejściem dla pieszych.
Czy widoczna linia złożona z trójkątów wskazuje Ci miejsce zatrzymania pojazdu w celu ustąpienia pierwszeństwa? To jest właśnie ta linia warunkowa, tutaj troszeczkę inaczej przedstawiona, ale jak najbardziej to jest linia wskazująca miejsce zatrzymania pojazdu w celu ustąpienia pierwszeństwa, czyli tak. Czy widoczna linia wskazuje miejsce zatrzymania, które zapewni Ci najlepszą widoczność na skrzyżowaniu? Mhm. Jest to linia bezwzględnego zatrzymania i dokładnie tak, to jest ta linia, która ma nam zapewnić najlepszą widoczność. I już ostatnie pytanie na dzisiaj. Czy w przedstawionej sytuacji kierujący jest obowiązany zatrzymać pojazd przed jezdnią przy linii złożonej z trójkątów? Słuchajcie, tutaj mamy sygnalizację świetlną i jest sygnał czerwony, co oznacza, że musimy zatrzymać się przed sygnalizacją, a linia złożona z trójkątów znajduje się już za sygnalizatorem, a my podczas nadawania sygnału czerwonego nie możemy wjeżdżać za sygnalizator. Dlatego zatrzymujemy się tutaj w tej sytuacji przed tą linią warunkowego zatrzymania złożoną z prostokątów. Czy w przedstawionej sytuacji jesteś obowiązany zatrzymać się przed jezdnią przy linii złożonej z trójkątów? Nie, nie tam. Mam nadzieję, że trochę Wam rozjaśniłam dzisiaj sytuację, kiedy bezwzględnie należy się zatrzymać i w którym miejscu to zrobić. Oczywiście takich miejsc i sytuacji jest więcej, czy przejście dla pieszych, czy przejazd kolejowy, czy nawet przystanek autobusowy. Myślę, że może do tego tematu jeszcze, jeżeli będziecie zainteresowani, to wrócimy. A na dzisiaj to wszystko. Oczywiście polecam Wam nasze testy, ale również gratuluję wszystkim, którzy zdają. Dziękuję za komentarze, pozdrawiam i do usłyszenia za tydzień w kolejnym filmie.